Linki.
Linki, tak, to yy, no po prostu linki, jak widać, no to już wszystko troszeczkę, nawet od samego stania, trochę deszczu, to wszystko zawsze rdzewieje, chodzi ciężej, nie da się wyregulować przerzutek, hamulce chodzą ciężej, no, no nie działa to wszystko jak należy, no to jest, to jest tam koszt powiedzmy kompletu taki linek, pancerzy, wszystkiego do wymiany kilkudziesięciu złotych, a, a naprawdę rower wtedy pracuje zupełnie jak nowy.
Dlaczego to jest ważne?
No.
Czy to można zrobić samemu, czy trzeba e, się z, z tym rowerem przyjść do serwisu?
No, jak ktoś umie, to można, no to, to no jest, jest trochę zabawy z regulacją tego wszystkiego, no trzeba po prostu takie podstawowe zasady, jak, jak się wszystko reguluje, znać. No, no nie, nie jest to nic trudnego, ewentualnie też to dużo nie kosztuje wcale, a, a naprawdę warto to zrobić. Jak się jeździ powiedzmy też w ciężkich warunkach, to nawet tak, tak w sezonie, nawet jeszcze w środku sezonu też sobie dwa razy, dwa razy wymieniać, powiedzmy, jak się jeździ dużo po błocie, po, po deszczu, bo, bo to jednak wszystko, wszystko rdzewieje, nawet takie linki dobre, nierdzewne, to, to jednak gdzieś ten brud wszystko się zapycha i to później zaczyna coraz pracować gorzej, nie?